Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii od zera do milionera, a dzisiaj, jak możecie zobaczyć, jesteśmy trochę innym miejscu niż pod mostem, bo dla osób, które nie były na live'ie ostatnim, no to informacja, troszkę zarobiliśmy, a dokładniej to wam coś nie coś pokażę. Oczywiście i tak zapraszam was na live'a, który jest zapisany, bo liczy się on do naszej serii, ale odcinkowej, e, więc można to sobie zerknąć. No i troszkę zarobiliśmy, bo poza tym, że sprzedaliśmy tutaj e, rybki, tutaj skupywałem jakieś ryby, e, tutaj sprzedałem ryby, e, tutaj kupiłem nieruchomość za dziewięćdziesiąt tysięcy, więc e, to fajnie poszło, bo chwilę później, nawet nie jest godzina? Nie ma godziny. No to było około godziny, półtorej, e, później sprzedaliśmy tą nieruchomość za sto pięćdziesiąt tysięcy, no i potem tutaj wylicytowałem kolejny dom w mieście, więc e, zaraz wam go pokażę z zewnątrz. Tutaj znowu kupiłem ryby i tutaj można zobaczyć, e, moja druga główka kupiła ryby. A dlaczego? Bo potrzebowałem do rodzinki i akurat się okazało, że to to i no i tak wyszło. <laughs> Akurat. Nie zwracałem w ogóle uwagi, od kogo kupuję i potem jak biłem tutaj, to zobaczyłem, że, że sam od siebie kupiłem, więc całkiem śmiesznie wyszło. Ale poza tym, bo mi się wydaje, że jest to aktualnie jedną z ważniejszych rzeczy, to na Majesticu pojawił się event, o którym dużo osób już wie. No i jest to karnet. No jak możecie widzieć, mam tutaj już troszkę leveli. Większość tych, w sumie wszystkie praktycznie te levele, poza tym, tym konkretnym piętnastym, wbiłem na mojej głównej główce. I tak naprawdę teraz yy, wydaje mi się, że skoro wszedł już karnet, to na od zera milionera, od zera do milionera możemy sobie po prostu zarabiać trochę łatwiejszy sposób, czyli robiąc zadania e, takie, które są tutaj. Tutaj mam już jedno zrobione, zresztą łapcie, jak one wygląda. <laughs> Ja pierdzie. Weź mi broń. E, e! O Boże, całe szczęście zabiłem go.
Zobacz teraz.
<laughs> Mam, dobra, liczy, tak.
Załatwiłeś go. Dobra, czekaj, to ja podniosę sagę i jeszcze mnie zajebiesz.
To zajebiste zadanie, naprawdę. Teraz powinniśmy w pizdę dostać z Megamola. Dobra! Zrobione. Dzięki. A my sobie teraz porobimy tak naprawdę zadanko z resztą rzeczy. W sensie, Boże, co ja mówię. A my sobie tak naprawdę zrobimy zadanie tutaj, z, które nam zostały, tak? E, czyli wejść na niedostępną częstotliwość, e, wystawić rzeczy na, na marketplace'a, sprzedać coś u N P C-ta, zapłacić mandat, e, wyrzucić różne przedmioty do kosza na śmieci, więc e, porobimy sobie parę tych rzeczy. To będzie ciężkie akurat, żeby zrobić, ale damy radę. Wystrzelić amunicję, no to trochę wydamy pieniędzy, co jak co. E, a na listonoszu sobie troszkę odrobimy. No ogólnie te rzeczy wbiłem na tej główce, więc te rzeczy możemy sobie odebrać, e, ale jeszcze pomyślę, bo wydaje mi się, że najlepsze to by było tak odebrać, żebyśmy zarobili i wydaje mi się, że I R P będziemy mogli sprzedać akurat i te naprawki pewnie też, nie wiem. Na pewno najważniejsze to jest dzisiaj zrobić ten prezent, bo z tego prezentu coś będziemy mieli Ja aktualnie nie mam jeszcze karnetu, chociaż chyba mógłbym kupić ten. Mógłbym kupić ten karnet. Ha, ha, ha. Wtedy mielibyśmy więcej rzeczy. Dobra, w takim razie pomyślę yy, i najwyżej pod koniec odcinka sobie dokupimy. W tym momencie yy, można tutaj zobaczyć, jakie rzeczy mamy. Jak na przykład to. I to mi się wydaje, że chwilę tym autem raczej pojeździmy, bo mi się one podoba. Zobaczymy. Możecie też dać znać w komentarzu, jak wam się ogólnie karnet podoba. E, a ja już w sumie, nie wbijając dalej w bawełnę, siądę do naszego pięknego auta. Ile jest M C ków dzisiaj? Wait, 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 czy mi się coś... Czy jestem y, jakiś inny? Nie, dwieście M C ków, Boże, nie wiem, jakoś przeczytałem dwa tysiące. A właśnie, bo też za pięć godzin bycie na Majesticu macie zawsze te tysiąc punkcików. tysiąc punkcików do karnetu, więc to jest zawsze coś fajnego. My wsiadamy do naszego ośnieżonego całego auta. Ogólnie to kupiliśmy sobie w takiej lokalizacji, to jest w ogóle ośka Funksów organizacja, więc y, najlepszej lokalizacji teoretycznie tego nie mamy, ale no ciul. Ciul już w to. My teraz jedziemy kupić sobie krótkofalówkę, bo mamy zadanko, aby zrobić, znaczy aby wejść na niedostępną częstotliwość radiową, więc tak też zrobimy. Oczywiście też nie będę wrzucał odcinka z tylko jednego dnia zadań, bo ja się mogę tym uwinąć bardzo szybko i no nie do końca będzie tutaj co aż tyle oglądać, więc raczej odcinek będą się pojawiać z dwóch dni zadań, jeżeli chodzi o takie zarabianie właśnie na serię od zera do milionera, z dwóch, czasem możliwe, że nawet z trzech, jeżeli będą proste zadanka. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. O wow, no trochę, trochę wydaliśmy. Dobra, niedostępna częstotliwość radiowa to jest bardzo proste zadanie, nie wiem dlaczego tu jestem na szeryfowskim, ale okej. Chodzimy sobie, po prostu klikamy zero, całe zadanie zrobione. Jedno z prostszych, mi się wydaje, zadań, jak nie w sumie najprostszych zadań. Dobra, trzeba zobaczyć, co mamy kolejne. Kolejne to wystaw przedmiotu w marketplace. E, dobra, to możemy, to trzy zadania praktycznie za jednym razem. Bierzemy sobie jakąś najtańszą rzecz, którą można sprzedać potem u N P C-ta, więc wydaje mi się, że ruda żelaza może być jedną z tych najtańszych rzeczy. Kupimy sobie tutaj dziesięć, tutaj sześć i teraz tak, pięć, pięć sztuk wystawimy na rynek, jakąś chorą kwotę, dobra, może niższą, zapłać. I teraz usuniemy sobie tą reklamę, fakt faktem wydaliśmy znowu i musimy pojechać do, do śmietnika. Do śmietnika musimy pojechać, śmietnik jest niedaleko akurat rynku, więc sobie tam podjedziemy. Mamy to, szybko pakujemy tu i zabieramy to z powrotem. Jedziemy teraz to szybko na ryneczek sprzedać. Dobra, podchodzimy sobie do babeczki, pokaż swoje towary. A, wszystko się sprzedało, tak? Wszystko. Dobra, super. I teraz tak. Trzy zadanka kolejne zrobione. Musimy zapłacić mandat za przekroczenie prędkości. Nie wiem, czy jakiś mam. Jest taka szansa, bo dzisiaj testowałem B M W od siomeczka. Jeździłem sobie B M W, więc no miałem na pewno jeden tam mandat. Jeżeli nie mam drugiego, będziemy musieli wynająć jakąś furkę. Bo jak przypominam, jeszcze nie korzystamy z aut rodzinnych. Więc pojedziemy sobie obczaić, czy mamy jakieś w ogóle mandaty poza tym jednym. Opłacamy. O, nawet mamy trzy mandaty. Pegazi Mintaja? Kiedy to jest?
szóstego sierpnia? Jakiś obej? Dobra, ja nie mam pojęcia jakimi. To na pewno już dzisiaj jest, to nawet widać, ale tamte auto nie mam pojęcia. To ile ja tym jechałem? dwieście sześćdziesiąt jeden. A tym? dwieście siedemdziesiąt osiem. Dobra, nie wiem, nie wiem, jeszcze raz nie wiem. Wiem, że wbiliśmy kolejny poziom, więc jest fajnie pod tym względem. Mm, jakie mamy kolejne zadanko? Okej, lataj ze spadochronem trzy tysiące metrów. No i dobra, no i dobra. I to nie wiem w sumie do końca jak zrobić, bo potrzebowalibyśmy helikoptera. W sensie, żeby najłatwiej zrobić. Czy teoretycznie mam na to plan, więc za chwilę do was wracam. Dobra, dotarliśmy na górę Chiliard. Tak, wjechaliśmy tym autem, nie wiem jak, praktycznie paliwo mi się skończyło już w nim. E, nawet nie wiem ile ja tu jechałem i teraz się zastanawiam, skąd lepiej skoczyć i chyba lepiej stamtąd skoczyć. Tylko jeszcze nie do końca wiem, czy to dobry pomysł. Tutaj ktoś medytuje. Dobry den. Dobra, bierzemy sobie spadochron. No i co, no, robimy trzy tysiące metrów. No w zasadzie zadanie nic trudnego, no wystarczy po prostu lecieć na spadochronie. Więc widzimy się po prostu przy kolejnym zadaniu. O, dobra, dałem sobie zdałem sobie teraz sprawę z tego, że no nie wezmę mojego auta, bo przecież jest kurwa na górze Chiliard. Więc e, szybki wynajem transportu, coś najtańszego, rower nie, kurwa, ale dajcie mi coś R L. E, motor? Nie ma pasów, boję się, że się zabije. A bus? Nie. Dobra, mamy motocykl, śmierć gwarantowana, a mam nadzieję w sumie, że nie. Zobaczymy, no nie ma pasów, no niestety. Dobra, zakupiłem rzeczy nam potrzebne. Dałem na to... Na amunicję wydałem ponad piętnaście tysięcy, masakra. E, więc coś czuję, że po odcinku naprawdę będziemy sobie... Będziemy sobie, będę musiał sobie zarobić, tak? Nie, to znalazłem miejsce. To jest otwarte? Nie. E, musimy zdobyć jakiś pojazd, żeby dojechać do miasta. Bo raczej mój magiczny nie znikł, ale tutaj jest jakiś motor. Może jest otwarty? Jest? Nie jest? Chyba nie jest. No to dupa. O, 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 o. No ten nie znikł. Mam teoretycznie jeszcze dostęp do klucza, do jednego, ale czy ja chcę? Ej, ziomeczku, jedziesz może do miasta? Nie słychać cię. No nie, nie, nie słychać cię. To się nie dowiedzieliście. No, nie dowiedzieliśmy. Wiecie co? Mam lepszy pomysł. Po prostu zamówię taksówkę.
Ty zamawiałeś taksówkę?
Pan na skuterze, na taksi?
No niestety.
No dobra, lepsze to niż nic.
Ja chcecie mi pomóc zadanku?
Jakie masz?
A gdzie jedziesz?
Sorry.
Do miasta?
No do miasta.
No to da, siadaj do mnie, za darmo ci podwiozę.
Czekaj.
Trzymaj.
No dawajcie w
I
Za
dwójkę wsiadać.
dziękuję, serio.
to, za to, że przyjechałeś.
Ej, ziomek, ty na skuterze też wsiadaj.
Aha, pięć koła. Dzięki.
Wsiadaj. No bo na zadanko potrzebuję. Wsiadasz do mnie?
Nie, nie chcę, nie potrzebuję.
Dam ci hajs. Pięć koła.
Nie chcę, morda.
Dobra, no.
Dobra, co ty masz za zadanko?
A ty mi pomożesz? Bo na terenie getta muszę zabić jedną uzbrojoną osobę. To ci dam tego karabin i zastrzelę cię i zdefikuję, okej?
Git. Dobra, pomogliśmy, pomogliśmy morderce i teraz my skorzystamy sobie z strzelnicy. Nie skorzystamy sobie ze strzelnicy, bo strzelnica została wyłączona. To sobie po prostu tu posiekamy. Szczerze wam powiem, to jest jedno z nudniejszych zadań, że ja muszę po prostu strzelać. O, dobry. Dobra, skończyliśmy. Ale zużyliśmy tą broń. Dobra, wyjebano w tą broń, wyjebano w tą amunicję. Lecimy robić kolejne zadanie. Zresztą już chyba ostatnie. Tak? Tak, ostatnie. Ukończ pracę listonosza. Czy to może odpalone? Jest otwarte? O, ej, przez chwilę ruszyło. Ale nie jest odpalone. Co ja mam zaznaczone? Dobra, jakieś gówno, bo znowu rodzinka coś robi. My idziemy z buta w takim razie. O, czekajcie. Bo jak to jest otwarte? To jest otwarte. W takim razie nie idziemy z buta, okradniemy auto. Nie moje, zostawiamy. Elo. Ale zgasiliśmy, więc nikt mu już więcej nie ukradnie. Tacy jesteśmy dobrzy. Dobra, chcę dostać pracę, tak, tak, to wynajmujemy. Godzina nam styknie, raczej mam taką nadzieję. I trzeba załadować paczki. Raczej będziemy się widzieć tylko na ładunkach, odbiorach, albo po prostu jak skończę, nie wiem.
Dobra, wbiliśmy kolejny poziom, a jeszcze nawet nie skończyliśmy tego, a skończyliśmy sobie już całe zadanka dzisiaj, więc y, jest fajnie. Dobra, nie chciałem się przebierać, więc po prostu y, przyjechałem tutaj autem z pracy. Idziemy sobie do domu. W ogóle te schody są, nie wiem, mam wrażenie, że w realu to bym się na nich wyjebał, naprawdę. Chodzimy sobie do chatki i, moi kochani, odbierzemy sobie nagrody za dzisiejsze zadanka. Czyli na pewno to od, odbierzemy sobie. Wszystko do ekwipunku sobie podbieramy. A dlaczego? Bo dzięki temu będę mógł... E, coś będę mógł na pewno. Dobra, to jest zresztą... Okej, te felgi są nawet ładne, więc sobie zostawię. Ale najważniejsza rzecz. I w sumie nie dokończyłem. Dzięki temu będę mógł po prostu wiedzieć, co faktycznie jest moje, a co sobie Sergiusza tam zostawiłem. Więc na wszelki wypadek wolę sobie tutaj to wszystko popakować. Hop, hop, hop i hop. Dobra, mamy na razie takie rzeczy. Spoko. Zobaczymy, co jutro nam się uda zebrać, a najważniejsze to jest duży prezent, w którym mamy M C ki. No dobra, no, są M C ki, ale mówiłem, że na koniec odcinka zdecyduję, ale stwierdzam, że to nie jest koniec odcinka, bo jutro będzie, w sensie, no, będziemy się widzieć jeszcze jutro, o, jakby tak to powiedzieć. U, u mnie jutro, dla was zaraz. Ej, kupimy sobie ten srebrny, po prostu. Będzie lepiej. I dzięki temu, chyba trzeba to wszystko scrollować, dzięki temu jakiś ulepszony zestaw, nie mam miejsca, Boże, muszę wszystko popakować tutaj. Jakieś płyty pancerne, jakieś coś, jakieś takie, sraki i owakie. Zobaczmy sobie te okulary. O ja pierdolę. Co to kurwa jest? Dobra. Nie wiem.
Dajmy to, bo masakra. Weźmiemy sobie tu. To sobie odbierzemy jeszcze. To sobie zostawiam na razie. I te felgi sobie jeszcze odbierzemy. Dobra, wejdźmy sobie w przedmioty. Teraz tak, dropiliśmy auto takie, dropiliśmy auto takie, dropiliśmy auto takie. I co, i to wszystko? A, i chyba siedem i pół tysiąca. To to sobie odbierzemy, bo tego nie miałem przynajmniej. E, to są chyba z drugiej główki rzeczy, tak mi się wydaje. To sobie przepalimy. To nie wiem. A to odbierzemy, bo to nasze. A z tymi autami to pomyślę. Może popatrzę i posprzedajemy je potem. W tym momencie już wiecie, możemy mieć dwa auta, tak? Trzeba też na to popatrzeć. Dobra, to sobie odkładamy i... I co? I widzimy się dla was za chwilę, dla mnie jutro. Yo! Sorry, jeszcze zapomniałem tworzyć prezentu, z którego dostajemy klucz gotowy. No to akurat odłożymy. Teraz się widzimy jutro. Znaczy, zaraz, jutro. No, wiecie o co chodzi.
No i siemano, witam was w drugim dniu zadanek.
Yy, jak można zobaczyć, sobie podacie. Dzisiaj troszkę inne zadanka, dzisiaj jedno, już mogę powiedzieć, spierdolone zadanie, bo zresztą wam pokażę. Najbardziej spierdolone to mamy zasadź i wyhoduj zielone nasiona na wyspie Cayo Perico, farma numer dziewięć. I nie wiem, nie mam pojęcia, kto to wymyślił i ja szczerze wam powiem, że ja to zadanie sobie przeroluję, bo nie mam zamiaru go kurwa robić. I znowu dostaliśmy wystrzał amunicję. Tak, no jak możecie zobaczyć, mamy proste zadanka całkiem, wypłacić gotówkę, wynająć łódź, bla bla bla. Porobimy to sobie, potem przejdziemy do tych gorszych, czyli właśnie wystrzelić amunicję, będę musiał kogoś znaleźć w ogóle też na rękę, e, uprawić rośliny na farmie i to też mnie ciekawi, czy będę mógł pomarańcze, czy stricte będę musiał do tego levela, co mam, jeżeli tak, no to, no to trochę dupa akurat, bo będę musiał pszenicę sadzić, no ale cóż, no najwyżej zrobię. E, Nic z tym akurat faktem nie, już nie zrobię. Już przerolowałem to, czego bardzo nie chciałem. E, no i muszę usuwać awarie związane z pracą elektryka. Odblokowałem już poziom elektryka, więc też sobie na elektryku trochę pojeżdżę. Także co, lecimy z zadankami. Pierwsze zrobione. Lecimy do kolejnego. Hop, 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 hop. Potrzebuję łodzi. Ok, o kur... nie, to y, potrzebuję łodzi. Tak, tak, tak. I kolejne e, zrobione. Dobra, kolejne zadanko, czyli siłownia, dwadzieścia zadań, w sensie dwadzieścia rzeczy na siłowni musimy zrobić. A więc szybka akcja i lecimy do kolejnego. Takie w sumie zadanka są najprzyjemniejsze, żeby tak nie patrzeć.
No potem tatuaż będzie najgorszy w zasadzie, bo na tatuażyście będziemy musieli trochę kasę wydać, bo jednak zwiększyli tą kasę. Ale jakoś damy radę. Potem prawdopodobnie sprzedamy sobie krowę, tą M K dwa, co zdobyliśmy wczoraj w karnecie. Bo jest ona nam kurwa niepotrzebna, tak szczerze. A osiemdziesiąt koła kosztuje na rynku, więc wydaje mi się, że tak za siedemdziesiąt ją sprzedamy. Zawsze jakiś zarobek, jeszcze patrzyłem tam, żeby epinefrynę sprzedać, tą ulepszoną. Eee, ale trzy tysiące kosztuje, więc raczej średnio. Nie wiem, zobaczymy. Tak naprawdę. Dobra, no i klasunia. Lecimy w takim razie dalej na kolejne zadanko. Kolejne zadanko to będzie dan, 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 dan. Kupimy sobie jakieś ubrania odzieżowe. Jakieś gówno ubrania, ważne, żeby było po prostu. Dobra, wchodzimy szybko do sklepu. Do pani, ratatu, ratatu, nakrycie głowy. Co, weźmiemy sobie, nie wiem, takie, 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 takie i takie. Hopa, cztery tysiące. Brak towaru na magazynie. No to kupiliśmy. Mega. Jedziemy do innego sklepu. Dobra, jesteśmy w innym sklepiu. Sklepiu? Sklepie. Dobra, nie wiem co ja pierdolę. O kurwa. Serio? To już te rzeczy będą kosztować? I czekajcie. <laughs> Nie ma czegoś taniego tutaj. Halo? Okulary. Eee, są jakieś te tysiaka może? Nie ma. Nie wiem. Akcesoria? Rękawiczki? Dobra, ciul. No to wydamy na okulary. Hop, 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 hop. Się chyba nie da, że parę rzeczy, no właśnie. dziewięć tysięcy. Nie wiem, po co nam tyle parę tych okularów. Ceniemy to gdzieś kiedyś może ten. Dobra, kolejne zadanko. Jakie mamy? Tatuaże i wystrzelić amunicję. Przejdę chyba najpierw do wystrzelenia amunicji po prostu. Będzie najlepiej. Szybki zakup. Kolejne piętnaście tysięcy leci z konta. No, zrobione. No, tak przed chwilą się zawahałem, że może za mało ammo kupiłem, ale nie. Dobra, zrobione. Eee, karabin sobie wsadzę do bagaja na wszelki. O, może nam się jeszcze przyda, bo już drugi dzień z rzędu mamy tamtą robótkę i pojedziemy sobie od razu krowę sprzedać, bo to niepotrzebna nam ona jest, tak szczerze. A przynajmniej sobie zarobimy troszkę kaski. I kolejne zadanko, moi kochani, to będzie zadanko. Hmm. Teraz dobre pytanie. Chyba pojedziemy sobie na elektryka, tak szczerze. Elektryka sobie najpierw zrobimy, potem farmę, a potem spróbujemy kogoś na ręki znaleźć. Nie wiem, czy kogoś znajdę. Jest taka godzina, że nikogo z moich znajomych chyba nie ma, więc może być ciężko. No ale jakoś to ogarniemy. I jadę w sumie w złym kierunku, bo magazyn jest za mną. Więc jadę to szybko wystawić. Dobra, za osiemdziesiąt, ostatnio sprzedamy za siedemdziesiąt siedem, sprzedamy za siedemdziesiąt siedem. Hop, hop. I idziemy na elektryka. Dobra, zatrudniamy się, tak, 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 srak, pak, pak, na godzinkę nam raczej styknie. Bierzemy i musimy załadować chyba sprzęt. Nie wiem, nie, nie wiem, nigdy nie robiłem tego sam, zawsze robiłem to z kimś. Wiem, że tutaj potem jakąś drabinę muszę używać, kurwa. Nie mam pojęcia, to jak najszybciej zrobić. Dzisiaj nie będziemy patrzeć aż tak na zarobek, chociaż i tak musimy zarobić, żeby tatuaż sobie potem usunąć. Nawet nie wiem, czy będzie nas stać, kurwa, na usunięcie tatuażu, który mamy, więc chyba będziemy musieli zrobić jakiś tańszy, żeby potem go usunąć.
Kurwa, tyle wydatków, a nas nie stać na życie. Dobra, musimy coś znaleźć, jakieś kurwa punkty. Halo, namierzysz mi? No, za gówno. Nie jest zepsute. Teraz weź to porób wszystko, co nie? Dobra, ja nie wiem, ja tu... To jest, kurwa. Aha, zabierz drabinę z pojazdu służbowego, ty. Many. Pierwszy raz takie rzeczy widzę. I co? Weź drabinę. Biera drabina. I już z drabiną zapierdala. Ja pierdolę, co za gówno. Ale zajebiste gówno. I sobie teraz, że to kłada tu? Ta. Normalnie se drabina tu kłada. Dobra, porąbane. Dobra, pierwszy punkt zrobiony, lecimy dalej. Wcale nie, nie poraziłem się prądem w ogóle. Wcale nie zjebałem pierwszego zadania. Ale nieważne, bo mamy jeszcze dziesięć punktów. Chyba. Tak? Tak, dziesięć punktów. No to trochę to spędzimy. Wrócę, jak to zrobimy. W międzyczasie ogarnąłem, że wbiłem poziom, więc ja bym sobie prezenty odebrał, bo może tu coś fajnego polecieć. Tak na szybciora i zjebałem. Eee, nagroda po D dwa. Fuck. Eh, eh, kurwa. Tu taka sraka. cztery tysiące. Dobra, spoko. Kolejna rzecz. Jakaś maczeta. Chuj w tą maczetę. I kolejne. sześćdziesiąt. Okej. Mamy już jakieś pieniądze. Jest zajebiście, ale i tak lecimy dalej robić zadanka, więc no, widzimy się potem. Dopiero do drugiego dotarłem. Jeszcze osiem. Dobra, kończymy to. Pięknie. Teraz zostały nam zadania trzy. Usunąć tatuaż, uprawiać rośliny na farmie i rynk. No i na tych uprawach roślin sprawdzę, czy będzie działało, jak ja mam drugi poziom, czy będzie działało normalnie to z pomarańczami, czy faktycznie będę musiał uprawiać rośliny typu pszenica. No ale to zresztą zaraz zobaczymy sami. Dobra, jestem już na rolniku. Mamy konewkę, mamy pszenicę, bo sprawdziłem i nie zalicza się. Musicie to zadanie robić na swoim konkretnym poziomie i tak wolałem sprawdzić, no bo zawsze było, że e, można było na pomarańczach, no ale teraz zrobili też na konkretnym poziomie, więc no niestety trzeba sadzić tą pszenicę. Co? Wrócę znowu do was po tym, jak już to wszystko posadzę, bo no raczej nie będę wam pokazywał, jak sadzę dwadzieścia pszenicy, co nie? Dobra, kończymy zbieranko ostatniej już pszenicy i klasunia. Wyjdziemy sobie to selnąć na ryneczek. Pięknie, idealnie dwadzieścia pszenic mi się zmieściło, więc widzimy się na rynku, jak to selnę. Dobra, szybki dojazd, tutaj, tako, o Boże, nie tak. Kurwa, chciałem zrobić slajda po masce, ale nie wyszło. Szybko podchodzimy sobie tutaj do gościa, u gościa mamy pszenicę za trzysta coś, szybko sprzedajemy, sześć sześćset, no i klasunia. A wam tak szczerze powiem, że mega szybko nasadziłem tą pszenicę. Nie wiem, dziesięć minut może? Jak nie mniej? Może, a może lekko więcej, nie wiem, ale mega szybko mm, rośnie. Myślałem tak szczerze, że przez to, że jest zima, będzie trochę dłużej rosło. A teraz lecimy sobie zrobić tatuaż, więc widzimy się na miejscu. Dobra, dojeżdżamy do tak naprawdę najlepszego tatuażysty na całej wyspie. Wcale nie dlatego, że to jest y, pana Marianka. Oczywiście zapraszam was serdecznie tutaj, no bo trzeba wspierać, tak, młodych przedsiębiorców. Gdzie on jest? Tu jest. Dobra, robimy to. Kup, usuń, jasny diament, kup, znaczy Boże, usuń. No i kozak. Kolejne zadanko zrobione, więc tak naprawdę widzimy się już chyba w ostatnim zadanku, które jest E, zabij graczy na Maze Bank Arena w trybie walka na śmierć i życie lub wyścig zbrojeń. No to zobaczymy się, nie wiem za jaki czas. Muszę znaleźć osobę, która e, pomoże mi w tym zadanku. Więc dla was to zaraz, dla mnie za do chuj wie za ile. Dobra, został nam ostatni frag. Udało mi się ogarnąć Marianka, czyli ty, tą osobę, u której byliśmy, e, robić sobie dziarkę i ją usunąć, więc klasunia. I mamy wszystkie zadanka zrobione dzisiaj już w takim razie. No, wszyściuteńkie. Więc teraz pojedziemy sobie poodbierać te rzeczy, ale jeszcze sprzedam sobie parę autek e, na złomowisku tych, co dostaliśmy już z poprzednich skrzynek. Dobra, jesteśmy w podsumowaniu dzisiejszego, e, kolejnego już dnia, ostatniego tego odcinka. E, no jak można fajnie tutaj zobaczyć, wszystkie zadanka zrobione. Sprzedałem dwa autka, które wczoraj mieliśmy ze skrzynek, więc zostało nam tylko to autko. E, Z jednego dostałem dwadzieścia pięć tysięcy chyba, a z drugiego dostałem czterdzieści, więc fajnie. Kaski też mamy trochę. E, Jak można zobaczyć, to w sumie osiemdziesiąt sześć tysięcy mamy, plus jeszcze na rynku mamy e, wystawioną tą naszą piękną, najpiękniejszą krowę M K dwa, więc jest naprawdę fajnie, ale w tym momencie to, co najważniejsze, to jest odebranie rzeczy, e, które tutaj dostaliśmy, więc odbierzemy sobie na pewno płytę pancerną, tą kamizelkę, tutaj skrzyneczkę, jakiś kurwa cukierek, mm, tatuaż odłożymy sobie do przedmiotów, bo to nie wiadomo, co z tym będzie. Magazyny przeciwpancerne to raczej bym rozpylił, bo to nam niepotrzebne i to też w sumie bym rozpylił, bo to nam niepotrzebne, to sobie odbierzemy. Teraz tak, mamy karty, co możemy tutaj wybrać, co możemy, co możemy. Okej, to odłożymy. Tutaj miałem w planach wziąć akurat czarny kolor, yy, więc weźmiemy sobie czarny po prostu. I tutaj te spodnie już widziałem, że one nie są najlepsze, ale nie wiem, na razie je odłożę do ekwipunku, może, może zmienię zdanie. Teraz co poleciało nam ze skrzynki? Chyba nic. Albo tatuaż? Chyba tatuaż nam poleciał ze skrzynki, czyli w sumie totalnie gówno. A to jest to samo. To to se rozpylimy. No i klasa. Ile nam brakuje do kolejnego poziomu? Brakuje nam pięćdziesięciu expa. Ej, no to czekajcie, to ja szybko coś rozpylę. Co możemy tu rozpylić? Mi się wydaje, że jebać te felgi. I wbijamy sobie dwudziesty pierwszy poziom. Odbieramy sobie oczywiście emotkę i odbieramy sobie skrzyneczkę, a ze skrzyneczki dropimy chyba Irpa. Nie. Tak? Nie. Kurwa, nie mam pojęcia, co dropliśmy. Znowu. Nie no, Irpa. Irpa, no. Czyli gówno. Czyli gówno. Tia. Gówno totalne. Dobra, w takim razie dziękuję wam za odcinek. Jeżeli wam się podobało, no to standardowo łapeczka, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zachęcam was również do użycia mojego kodu promocyjnego na Majesticu, czyli ukośnik, Young, e, ukośnik promo YoungGumis. E, lub w momencie, kiedy dopiero zaczynacie gierkę na Majesticu, no to pierwszy link w opisie, zapraszam serdecznie, tam już kod jest wtedy wpisany. Również tutaj taka prośba od lidera rodzinki, lidera Makumba Kartel. Poszukuję ludzi, którzy chcą fajnie sobie pograć, poznać się i w ogóle, więc zapraszam was na Discorda, który jest w opisie od właśnie Makumby, gdzie jeżeli nie macie tej rodzinki, a chcecie trochę się pobawić w przestępczość lub po prostu lubicie bojówę i na takie rzeczy,
no to e, zachęcam was serdecznie do wbijania tam na Discorda i odzywania się do pana Enrique Makumby. Więc co, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć! Mm, tak zapomniałem sobie jeszcze wam pokazać tej bluzy i ona prezentuje się w taki sposób. No żółta będzie po prostu taka, ale żółta. I w sumie ta bluza jest fajna i podoba mi się, mega mi się podoba. No, teraz spierdalam. Elo!